Cześć, dzisiaj kolejny bosik z beta serwera Gameforge'a. Testujemy 4 nowe mapy. Dużo nowych bossów, dużo nowych potworów, metinów, żył, nowego EQ, no i jak tu można nie grać? Słuchajcie, teraz zabijemy sobie bosika, który jest na 103 poziomie. Generał Kappa. Ciekawe, czy ktoś taki istniał. Ja nie słyszałem. Pewnie wujek Google podpowie. Generał odpycha. Często po prostu trzeba się zblokować z dwóch stron. Generała i siebie. To jest prościutkie. Takie coś zrobić w Metinie. Tego jakoś chyba nigdy nie naprawią, bo to jest tak naprawdę nie błąd gry. Ani błąd gracza. Tylko po prostu błąd tekstur. Hity ładne, ale no EQ też ładne. Jak widzieliście, EQ pokazywałem w poprzednim odcinku, chyba w odcinku numer 2. No, widzicie, ma taką jakby, nie wiem co to jest, zasadzka, czy ten szybki atak, czy coś, ale skutecznie potrafi odepchnąć, jeśli nie jest się zablokowanym. Można dziada otruć, chyba że ja to zrobiłem trochę wcześniej, ale akurat tak wyszło. Z bossa leci wszelakie dobro. Mówię tutaj przede wszystkim o tych nowych ulepszaczach, szkata jest też. Pedek mi z niego dropnął na innym CH. Bardzo fajnie. Wiecie co, tak się zastanawiam, na tej becie to zauważyłem, że bardzo dużo osób woli się po prostu klepać niż sprawdzać co nowego. Jeśli wolicie klepać niż sprawdzać, to wasz wybór. Ja wam tego nie bronię, ale ja przyszedłem tutaj, żeby sprawdzić, co się dzieje na nowych mapach. Z początku te moby biły bardzo, bardzo duże hity. Nie wiem, jeśli ktoś się zalogował od razu i przyszedł na tą mapę, to bolało. Ok, jak widzicie, drop jest fajny. Szkata, a w szkacie zaraz otworzymy tą szkatę chyba. I w szkacie wachlarzyk. Podoba się? Subskrybuj kanał. Do zobaczenia.